Zacznę może od najważniejszego, naj, najważniejszej tutaj osoby, czyli trener Stanisław Czerczesow, pan Adam Mieszkowski, który pomoże nam przy tłumaczeniu. Z nami jest również kapitan zespołu Jakub Rzeźniczak oraz nasz zawodnik, napastnik Nemanja Nikolić. Oderwaliśmy się na kilka dni od Ekstraklasy, także bardzo bym prosiła, żeby pytania na dzisiejszej konferencji dotyczyły właśnie jutrzejszego meczu. Prosimy o zgłoszenie się. Proszę.
Janusz Wieczorek, T V P Warszawa Sport. E, Pozwoli Pani, że troszeczkę, że tak powiem, wyjdę poza te ramy, które określiła Pani, ale oczywiście zapytam o najbliższy egzamin. Pytanie do Pana trenera. Legia obchodzi stulecie. Cele, jakie stawiane są przed tym klubem, przed kibiców, to zdobycie Pucharu Polski, Mistrzostwa Polski, no i marzenia o Lidze Mistrzów. Chciałbym się dowiedzieć, czy odczuwa Pan z tego tytułu jakiś stres, czy stawał Pan w swojej sportowej i trenerskiej karierze przed takimi wyzwaniami? No i jak Pan sądzi, jak ten jutrzejszy pierwsza, jak ta jutrzejsza pierwsza przeszkoda zostanie pokonana, czy zostanie przez Pana drużynę?
Ну, э, во-первых, сегодня первое мая, всех с праздником.
Przede wszystkim dzisiaj mamy pierwszego maja, w związku z tym życzę wszystkim wszystkiego najlepszego i gratuluję z okazji pierwszego maja.
Это раз.
To jest po pierwsze.
Э, во-первых, кто психологию изучал, я думаю, стресс больше у того, кто задает вопрос.
Wydaje mi się, że jeżeli ktoś troszeczkę się zna na psychologii, to stres chyba ma większy ta osoba, która zadaje to pytanie, niż ja.
Потому что про стресс вы спрашиваете, по-моему, у нас все в порядке.
Dlatego, że to pan zadał pytanie o stres.
И я уже один раз отвечал на такой вопрос.
Już kiedyś odpowiadałem na takie pytanie.
А если бы было девяносто семь лет Легии, выигрывать не надо?
A czy jeżeli Legia by obchodziła dziewięćdziesięciosiedmiolecie, to nie oczekiwałby pan zwycięstwa od nas?
Отвечаю вопросом на вопрос.
Odpowiadam pytaniem na pytanie.
У нас никакого стресса нету. Сегодня праздник у всего человечества, а завтра праздник у команды, потому что финал.
E, dzisiaj mamy święto wszystkich tak naprawdę, a jutro mamy święto naszej drużyny, bo mamy finał Pucharu Polski.
И хотелось бы, чтобы завтра была не только Легия Юнайтед, но э, Варшава Юнайтед.
Chcielibyśmy, żeby jutro, żeby była jutro Legia United, jak również Warszawa United.
И тогда все будет в почетку, да? И тогда...
I będzie wszystko wtedy ok, wszystko będzie w porządku. W porządku.
Prosimy o kolejne pytanie. Najpierw pan Konrad.
Konrad Feszler, Legia Sport kropka p l. Dwa pytania do Kuby Rzeźniczaka. Kuba, pierwsze pytanie. W ostatnich sześciu meczu, meczach ligowych tylko sześć, dwa razy udało wam się zwyciężyć. I takie pytanie, czy to jest kwestia psychiki, tak jak mówi prezes Bogusław Leśnodorski, czy wy już naprawdę czujecie zmęczenie tym sezonem? No i drugie pytanie o twój stan zdrowia. Czy jesteś już w stu procentach gotowy do gry?
To znaczy wolałbym się skupić na jutrzejszym meczu niż na czym, co było ostatnio w lidze. Co do, co do zmęczenia, to myślę, że nie ma, nie ma w ogóle takie, takiego tematu. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, tym bardziej, że na wiosnę tych spotkań nie ma aż tak wielu, jak, jak to było na jesień, gdzie graliśmy praktycznie co trzy dni. Teraz to wszystko jest tak porozkładane, że, że myślę, że nikt z nas nie narzeka na, na zmęczenie sezonem i myślę, że to byłoby nie na miejscu, gdyby tak, tak było. Co do stanu mojego zdrowia, no to jest coraz lepiej i ja jestem pełen nadziei. Mam nadzieję, że będę mógł jutro normalnie zagrać, więc, więc z taką myślą wychodzę dzisiaj na trening.
Prosimy.
Dzień dobry, Krzysztof Myt, Telewizja Polska, T V P Info. Panie trenerze, ja mam pytanie najpierw do pana. E, tu jestem, tak. Mam pytanie do pana. Przed rokiem Legia wygrała dwa do jednego w finale z Lechem Poznań właśnie. E, jak tym razem nastra-, nastawia pan drużynę? To znaczy się bardziej ofensywnie, bardziej defensywnie. Wiadomo, że trzeba strzelić bramkę, żeby wygrać. Ale jak nastawia pan tę drużynę na ten mecz? I drugie pytanie, jak wygląda stan zdrowia piłkarzy? To znaczy się, z kogo nie będzie może pan mógł skorzystać, kogo występ jest pod znakiem zapytania?
Ну, вы же ответили на свой вопрос. Чтобы выигрывать, не только офензивно надо, но и дефензивно надо, потому что нам нужно всегда иметь баланс, особенно в финале.
Myślę, że sam pan odpowiedział na, na swoje pytanie. Wiadomo, że żeby wygrać, to trzeba zagrać dobrze i ofensywnie, i defensywnie. Należy zbalansować tą grę, żeby wyglądać dobrze, czy inaczej.
У нас еще сегодня есть возможность подумать. Сегодня у нас тренировка.
Mamy za chwilę trening i mamy możliwość jeszcze przemyśleć pewne sprawy.
И будем, будем знать, как нам лучше быть. Тем более мы уже несколько игр подряд сыграли с ними, и какая-то все-таки информация есть.
Mamy pewne informacje, jak wiadomo, dlatego, że już kilka meczów z Lechem rozegraliśmy w tym roku. W związku z tym mamy materiał do przemyślenia. O, tak.
А по поводу команды, думаю, что мы в хорошем состоянии, все готовы играть.
Ну, финал есть финал, поэтому здесь разговоров не должно быть.
Jeżeli, jeżeli chodzi o drugie pytanie, to drużyna jest, wydaje mi się, w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o zdrowie też. Wydaje mi się, że tu nie powinno być żadnych wątpliwości, to, to jest finał, także wszyscy chcą grać i wszyscy są przygotowani do tego meczu.
To jeszcze mam pytanie do piłkarzy. Przed rokiem ten mecz prawdopodobnie mógł wygl- wyglądał inaczej niż dzisiaj. Jak zatem spodziewacie się będzie jutrzejsze spotkanie z Lechem Poznań wyglądało? Na co się nastawiacie bardziej? Czy jednak na ostry atak ze strony przeciwnika, czy może zupełnie coś innego? I jaki macie pomysł na to, żeby powtórzyć sukces sprzed roku?
I think uh, we played too many games against Lech and uh, it will be a really good game, but uh, I think uh, we show uh, our way. Uh, last two times we win, we play very good. We, we, we don't win, we, we win with a lot of personality. Uh, we play very good in offensive, defensive uh, line, score goals, make uh, many opportunities. So it will be special game because ninety minutes we need just to, to win the cup. The small details make the difference in this kind of game. So we need to, to be focused, to, to concentrate, and, uh, and, uh, um, I think, uh, in the last two times we show, um, our quality. We need to play the same in the same way, and, uh, we are prepared for this.
Niko powiedział, no tylko przetłumaczę. Niko powiedział, że zagraliśmy już z Lechem wiele meczów. Ostatnie dwa z nich wygraliśmy, więc jesteśmy przygotowani na tego zawodnika. Ostatnie mecze pokazały z Lechem, że potrafimy grać bardzo dobrze i w ofensywie, i jeśli chodzi o defensywę. Natomiast trzeba tutaj podkreślić, że to będzie wyjątkowe spotkanie, bo mamy tylko dziewięćdziesiąt minut, aby zdobyć to trofeum i czasami w takich meczach przesądzają po prostu detale. Natomiast musimy być po prostu skoncentrowani i skupieni na wykonywaniu swoich zadań. My już pokazaliśmy, na co nas stać, pokazaliśmy swoją jakość w ostatnich dwóch meczach z Lechem Poznań, więc na to jesteśmy też przygotowani jutro. I Kuba.
Sądzę, że nie ma sensu porównywać tegorocznego finału z tym zeszłorocznym. Wiadomo, że każdy mecz jest inny, tym bardziej i nasz zespół, i drużyna Lecha bardzo się przez ten rok zmieniły. Wydaje mi się, że gramy bardzo dobrze. Też mamy na pewno swój plan na to spotkanie, ale niestety nie możemy go dzisiaj, go dzisiaj zdradzić. Też się do niego przygotowaliśmy i jesteśmy w stu procentach gotowi, żeby jutro wyjść na boisko i zrobić wszystko, żeby ten puchar został w naszych rękach. Tak jak Niko powiedział, jest to też jedno spotkanie i tutaj każdy najmniejszy błąd może, może zdecydować o, o wyniku tej, tej rywalizacji, więc na pewno musimy być bardzo skoncentrowani na tym, żeby, żeby świetnie sobie poradzić w tym, w tym spotkaniu i tak jak trener podkreślił, trzeba zagrać bardzo mądrze i w, i w ofensywie, i, i w defensywie. I trzeba to tak zbilansować, żeby, żeby to wszystko było tak jak, tak jak należy i żeby zagrać na zero z tyłu. A z przodu mamy tak, tak bardzo kreatywnych zawodników i tak dobrych usposobionych ofensywnie, że, że na pewno tych sytuacji sobie stworzymy i nie wątpię, że którąś z nich wykorzystamy.
Piotr Rzymek, Radio S K Warszawa. Pytanie tak naprawdę do wszystkich. Czy w związku z tym, że trochę wam się skomplikowała sytuacja w lidze i czekają was teraz bardzo ciężkie mecze, chociażby z wiceliderem, będziecie do tego meczu podchodzili jakoś zupełnie, jakoś inaczej niż wcześniej zakładaliście, czyli czy będziecie od samego początku mocno atakowali bez względu na ubytek sił, czy, czy może będziecie starali się jakoś zbalansować ubytek sił na, i zostawić chociażby trochę na, na te najważniejsze mecze na koniec sezonu?
Panie trenerze, proszę bardzo.
Ну, во-первых, с первого дня работы у нас не было простых игр, потому что надо было, э, минус десять отыгрывать.
Przede wszystkim powiem tak, od samego początku naszej pracy nie było, nie mieliśmy łatwych meczów przed sobą, ponieważ jak wiadomo, mieliśmy dziesięć punktów straty do lidera.
Ну, вот сегодня я посчитал, э, кстати, не я, просто мне напомнили российские журналисты,
Dzisiaj rosyjscy dziennikarze trenerowi przypomnieli,
что я семь месяцев в Легии.
że trener pracuje w Legii już siedem miesięcy.
И за эти семь месяцев, э, мы, э, как семь лет работали, грубо говоря.
I te siedem miesięcy pracowaliśmy tak, jak to było siedem lat.
Э, поэтому мы для себя сделали хорошую, э, какую-то, э, ситуацию,
Dlatego stworzyliśmy sobie dosyć komfortową, dobrą sytuację.
э, отыграли свои очки какие-то, которые мы потеряли. Сейчас мы в финале, и все дальше идет. У нас абсолютно никакого, никаких дум нету, как завтра готовиться и готовиться к остальным матчам. И как я уже сказал, мы не только Легия, но и Варшава Юнайтед с сегодняшнего дня до пятнадцатого числа.
Tak powtórzę, że dzisiaj to jest nie tylko Legia United, ale również Warszawa taka zjednoczona i generalnie rzecz biorąc to, co mieliśmy do odegrania, czyli żeby te, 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 te punkty odebrać przeciwnikom, to, jest, to, to zrobiliśmy. Jesteśmy na pierwszym miejscu i do każdego meczu się przygotowujemy w sposób szczególny tak naprawdę. I tutaj to nie ma wyjątku, jeżeli chodzi o Lecha, nie ma mowy o tym, żeby cokolwiek zmieniać przed meczem z Piastem. Jeden kosztem meczu, nie może być jedno kosztem drugiego, absolutnie.
Никто за нас это не сделал, это сделали мы все вместе.
Nikt tego, nikt tego nie za nas nie, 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 nie zdobył tego, co gdzie, miejsca, gdzie jesteśmy i jesteśmy wszyscy razem.
И то, что мы сделали, надо уважать.
I to, co zrobiliśmy, należy szanować.
И дальше делать Шаги вперед.
I, i dalsze kroki, kroki do przodu należy robić cały czas, jeżeli chodzi o naszą drużynę.
Sądzę, że nasza sytuacja w, w lidze nie jest, że tak powiem, niekomfortowa, wręcz bym powiedział, że jest bardzo komfortowa, bo wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Zostały nam trzy mecze. W chwili tej konferencji mamy trzy punkty przewagi nad Piastem i jeśli zwyciężymy w tych najbliższych trzech spotkaniach, to, to mistrzostwo będzie nasze i, i to jest dla nas najważniejsze. Chcieliśmy być od momentu, odkąd trener się pojawił w Legii, taki był nasz cel i, i to żeśmy osiągnęli. Myślę, że jutrzejsze spotkanie w, tej, w tym momencie jest najważniejsze, tym bardziej, że mecz z Piastem gramy dopiero w niedzielę, więc od poniedziałku jest to prawie tydzień i to jest wystarczający okres, żeby, żeby przygotować się do kolejnego spotkania. Tym bardziej, że jest to finał Pucharu Polski, jest to trofeum, a myślę, że każdy piłkarz gra po to w piłkę, żeby, żeby te trofea zdobywać i, i zapisywać je później na swoim koncie, więc, więc nie ma żadnego mowy, nie ma żadnej mowy, żeby, żeby któryś mecz potraktować lżej. My ten mecz jutro traktujemy bardzo, bardzo poważnie i chcemy ten puchar zdobyć.
Uh, I think we are in fantastic situation. We are first in the table. Everything worked for, uh, to be on the position where we are now. Uh, I think it's not complicated. Uh, we need to be happy. We need to feel, feel this positive pressure what we have. Our coach say a few months before we have ten points, uh, less, and, uh, everybody speak that, uh, we are in the bad position. We need to be first. Now we are first, and, uh, we need to answer on these questions. I don't understand why, but okay. Uh, we need to be happy. Tomorrow we play the final. We have opportunities to, fin-, uh, to, to, to win the first cup, and, uh, next week we, we will have time to prepare the game against Piast. Now this is not so important for us. Uh, we need to be focused on, on the tomorrow's game, and, uh, everybody, ev-, everything it's, it's, it's all right, and every, everything is super, I think. So we are happy.
Niko powiedział, że, Niko powiedział, że nasza sytuacja w lidze nie jest skomplikowana, jak to się wszystkim wydaje. Jesteśmy na pierwszym e, miejscu w tabeli, więc tę te wszystkie uwagi i tę presję musimy po prostu, um, musimy się z nią mierzyć w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tak jak powiedział wcześniej trener, kiedy przychodził do naszego zespołu, mieliśmy dziesięć punktów straty do lidera i wszyscy mówili, że sytuacja nasza jest no, bardzo zła. Natomiast teraz jesteśmy na pierwszym miejscu i cały czas odpowiadamy na te same pytania i Niko nie rozumie tej, tej właśnie sytuacji. Jutro czeka nas najważniejszy mecz i na tym meczu na razie się skupiamy. Kolejny mecz z Piastem będzie dopiero w niedzielę. Na razie musimy myśleć tylko o jutrzejszym finale, ponieważ mamy szansę zdobyć pierwsze w tym sezonie trofeum i należy traktować tę sytuację, że wszystko jest w porządku i że mamy szczęście grać w finale.
Prosimy kolejne pytanie.
Radosław Narzuth, Gazeta Wyborcza Poznań. Witaj, panie trenerze. Ja chciałem pana zapytać o to, to już jest trzeci kolejny mecz Lecha z Legią w krótkim czasie. Czy przewiduje pan, że on będzie przypominał któryś z tych dwóch poprzednich, czy też będzie wyglądał zupełnie inaczej niż, niż te poprzednie pojedynki?
Ну вот мы несколько игр сыграли, они абсолютно не похожи друг на друга были. Тем более у Леха на несколько игроков, думаю, что будет в составе, которые против нас до этого не играли.
Tak naprawdę mecze, które rozgrywaliśmy z Lechem Poznań do tej pory, wcale nie były do siebie podobne. Wydaje mi się, że ten mecz, w tym meczu wystąpi kilku zawodników, którzy do tej pory przeciwko nam nie, nie grali.
Ну, я думаю, что будет сложный матч. Афиша говорит сам за себя. Действующий чемпион играет против обладателя
Na pewno to nie będzie prosty mecz, to będzie na pewno mecz trudny, a tak naprawdę jakby ten mecz mówi sam za siebie, dlatego że gra jeszcze obecnie urzędujący mistrz Polski z, z liderem Ekstraklasy.
Нет, не с лидером, обладателем кубка.
A z właścicielem, przepraszam, z, z drużyną, która zdobyła Puchar Polski.
Поэтому
Mówi samo za siebie jakby.
Jeszcze, dziękuję. Jeszcze jedno pytanie do, do Nemanji Nikolicia, ponieważ pan zdenerwował się jakiś czas temu na trenera Lecha Jana Urbana za to, że on, on wypominał panu, iż strzela pan tylko słabym drużynom, co, co jest zrozumiałe, że się pan zdenerwował. E, czy to zdenerwowanie już panu minęło po tych golach, które strzelił pan Lechowi, czy też nadal trwa?
I think Jan Urban was nervous, not me. I just answer on, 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 on his words, and uh, I don't feel more pressure when I play against Lech. Uh, last time when I score goals, it was the same celebration like all the time, like always. So it will be tomorrow. My, my focus is uh, on my team, uh, to, to make everything uh, what uh, coach want from me, and of course to score goals. I want uh, this uh, all the time, every time. Uh, so my focus is just uh, on myself, not on, on Mister Urban.
Niko powiedział, że y, to chyba mm, Jan Urban y, był bardziej zdenerwowany na Niko niż y, odwrotnie, ponieważ y, to było jego zdanie i Niko po prostu y, odpowiedział y, na te wszystkie związane z wypowiedzią mm, szkoleniowca z Poznania y, pytania. Y, Te, mm, Niko powiedział, że nie sądzi, aby z tych dwóch bramek, aby z tych bramek zdobytych przeciwko Lechowi miałby się cieszyć Bardziej, ponieważ cieszy się tak samo ze wszystkich zdobytych przez niego bramek i jego zadaniem jest skupiać się na swojej drużynie oraz wykonywać zadania, które zleca mu nasz trener. I zadaniem jego również będzie jutro skupić się na swojej drużynie, na sobie i na, na tym, czego wymaga od niego nasz szkoleniowiec. Jeśli nie ma więcej pytań, zapraszamy na trening naszego zespołu. Rozpocznie się o godzinie szesnastej i przez pierwsze piętnaście minut będzie otwarty dla mediów. Dziękujemy.